Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. W czwartej Ewangelii, w Ewangelii według świętego Jana, Maryja nie jest nigdy nazwana swoim imieniem. Jej godność, jej wielkość, jej wyjątkowość Jan podkreśla tym, że nazywa ją zawsze Matką Jezusa. Ona jest matką Syna Bożego. Ona jest matką obiecanego Mesjasza. Nie jest zwykłą kobietą. Jest osobą, która odgrywa wyjątkową rolę w planie zbawienia. Jezus dokonuje tego pierwszego cudu, tego pierwszego znaku przemiany wody w wino w Kanie Galilejskiej na prośbę swojej matki. Za wstawiennictwem można by było powiedzieć Maryi, dlatego Maryja jest nazywana, jest potężną wstawienniczką. Maryja jest matką życia, Maryja jest nową Ewą, Maryja jest matką żyjących, jest też matką uczniów Jezusa. W tej Ewangelii pojawia się właśnie na początku, kiedy objawia się Jezus jako obiecany Mesjasz, kiedy objawia swoją chwałę swoim uczniom i pojawia się też pod krzyżem, tam na tym tronie chwały Jezusa, Króla, kiedy Jego chwała zyskuje pełnię. I Maryja wierzy, ona ufa Jezusowi, choć uzyskuje dość no, taką enigmatyczną odpowiedź, kiedy Jezus jej się pyta, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto, czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Ona ufa pomimo wszystko, pomimo tych słów. Wierzy Jezusowi i czyni to, do czego myślę, Zaproszeni jesteśmy wszyscy. Czyni to, co jest także Twoim i moim zadaniem. Mówi to jedno decydujące zdanie. Czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. To jest jej główne zadanie. Główne zadanie Maryi, ale to też jest główne zadanie Kościoła, każdego chrześcijanina, to też jest główne zadanie i Twoje, i moje. Mówić, czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie Jezus. Ukierunkowywać życie każdego człowieka, tych wszystkich, którzy przychodzą do nas z jakimkolwiek brakiem, życie tych wszystkich, u których zauważamy, jesteśmy pierwsi w tym, jakikolwiek brak, jakąkolwiek potrzebę. Czyńcie wszystko, co powie wam Jezus. U Niego znajdziecie rozwiązanie waszego problemu. I wasze życie się przemieni i wasze życie nabierze nowej jakości. Tak jak ta woda zamieniła się w wino. Także, moi drodzy, to jest nasze zadanie, nasze zadanie, zadanie naszego życia. Ukierunkowywać, zapraszać, być zaproszeniem do przyjęcia Jezusa, do czynienia tego wszystkiego, co On mówi, co On zechce uczynić.